Ciężko w to uwierzyć, ale za nami już pierwsza połowa Shingeki no Kyojin The Final Season. Mam wrażenie, jakby od emisji premierowego odcinka minęło zaledwie kilka dni, a nie 2 miesiące. W dzisiejszym materiale nie będziemy dyskutować jednak o upływie czasu, a dziewiątym epizodzie, który miał przenieść nas na wyspę Paradis. Sprawdźmy, jakich informacji mogliśmy się z niego dowiedzieć. Zapraszam do oglądania. Odcinek oscyluje wokół przeszłych wydarzeń z udziałem zwiadowców. Poznaliśmy chociażby dokładne okoliczności, w jakich Jelena oraz Onyankopon trafili przed 3 laty na wyspę Paradis. Jelena od razu poinformowała Hanji o liczebności mareńskich wojsk oraz powodach, dla których wrodzy żołnierze nie przeprowadzili jeszcze zmasowanego ataku. Główną przyczyną była oczywiście wojna, jaką Mareńczykom wypowiedziało jednocześnie kilka państw. Jelena i Onyankopon przedstawili również w telegraficznym skrócie swoje pochodzenie. Obydwoje zamieszkiwali ziemię brutalnie zajęte przez Marę. Ich nienawiść wobec prześladowców wzmogło także przymusowe wcielenie do wrogiej armii. Jelena podkreśliła też bezgraniczne uwielbienie wobec Zika. Ważnym momentem dziewiątego epizodu jest fragment, w którym dowódcy wojsk Paradis poznają plan Zika. Jak można się było domyślać, zamiary zwierzęcego nie wzbudziły zaufania wśród zwierzchników. Czarę goryczy przelał fakt, iż Zeke nie wyjawił, jak należy użyć mocy pierwotnego i tytana z królewską krwią. Obydwa elementy są jednak niezbędne, by wykorzystać kolosy tkwiące wewnątrz murów. Do wielce istotnej rozmowy doszło również podczas ćwiczeń strzeleckich. Armin i Mikasa wyrazili nadzieję, że uda się nawiązać dialog z Mareńczykami, dzięki czemu plan Zika nie musiałby zostać zrealizowany. Jega zwątpił jednak w słuszność tego stwierdzenia. Według Erena osiągnięcie porozumienia wymaga mnóstwa czasu, na które Erdianie nie mogą sobie pozwolić. Wypowiedź Jägera posiada najpewniej także ukryte znaczenie. Niewykluczone, że sceptycyzm odnośnie pokojowego rozwiązania konfliktu ma zatuszować poparcie wobec kontrowersyjnych założeń Zika. W moim przekonaniu każdy plan mogący uchronić od śmierci tysiące, setki tysięcy ludzi jest godzien szczegółowego rozpatrzenia, więc wyraźnie opowiadam się po stronie Mikasy oraz Armina.
Jedna ze scen dziewiątego odcinka pokazała bowiem, iż dialog pomiędzy zwaśnionymi stronami jest jak najbardziej możliwy. Mam na myśli fragment, w którym Nicolo, mareński żołnierz pojmany przez Erdian, proponuje ojcu Saszy wspólny obiad. Pan Blaus bez chwili wahania owe zaproszenie przyjął. To najlepszy dowód, że ludzi, których dzieli ciężka do zasypania przepaść, są w stanie się porozumieć. Ciekawi mnie, czy Erdianie i Mareńczycy zasiedli ostatecznie do jednego stołu, próbując zaniechać konflikt, a może wręcz przeciwnie. Najbliższy epizod powinien rozwiać nasze wątpliwości w tym aspekcie. Zagadkowo prezentuje się także jedna z ostatnich scen odcinka. Jelena dostarczyła dowództwu Erdii szczepionki pozwalające na zamianę w tytanów. Początkowo sądziłem, iż mieszkańcy Paradis będą chcieli je wyrzucić, by położyć kres przeraźliwym działaniom Mareńczyków. Jelena wspomniała jednak, że nie sposób powielić środka zawartego w zastrzykach, co rodzi pytanie: czyżby Erdianie chcieli aplikować szczepionkę u ludzi i zamieniać ich w tytanów? Jeśli tak, w jakim celu? Jest to część planu Zika, giganci mają stanowić przeszkodę dla wrogiej armii, a może pilnować zwierzęcego. Wówczas wzmianka o otrzymaniu Zika na krótkiej smyczy miałaby pewien sens. Poza tym, kto zostanie przemieniony? Wszystko wskazuje na żołnierzy walczących po stronie Mare, których duża grupa żyje ponoć wśród zwiadowców. Jeśli Erdianie rzeczywiście wprowadzą swój plan w życie, będziemy mieli do czynienia z sytuacją bez precedensu, która zaszokuje chyba wszystkich. Odcinek 9 to na pewno jeden z najmniej emocjonujących epizodów The Final Season. Okazał się jednak bardzo potrzebny, aby przedstawić osobę Jeleny oraz zrozumieć położenie Erena i jego towarzyszy w przeciągu ostatnich kilku lat. Kolejny odcinek będzie najpewniej ów zabieg kontynuował. Mam nadzieję, że z równie udanym skutkiem. Jeśli mogę mieć jakieś zastrzeżenia wobec dziewiątego epizodu, to jedynie pod adresem Nicolo. Sądziłem, iż żołnierz będzie chłopakiem Saszy, zaś my doświadczymy, jak pomiędzy dwojgiem młodych ludzi rodziło się wspaniałe uczucie. Brak takiego rozwiązania postrzegam jako pewną wadę.